Maliny, borówki, truskawki, jeżyny, plantacja z gruntu przesiąknięta probiotykami. W Kozach, w największej wsi w kraju, jest największa na Podbeskidziu, a przy tym jedna z większych w południowej Polsce. Produkcja sadzonek i krzewów jagodowych przy użyciu mikroorganizmów. Gospodarstwo już ósmy rok bazuje na zdrowych probiotykach i włącza się w wiele lokalnych wydarzeń promujących produkcję bez użycia chemii. Lidia Tarczyńska.
Proszę zobaczyć, jak wygląda dobrze ukorzeniona roślina. A dobrze ukorzeniona roślina to dobre plony, wspaniałe owoce i zadowolony plantator.
Lekcja poglądowa w szkółce krzewów owocowych i widoczny dowód na to, jakim fundamentem zdrowia rośliny jest jej korzeń, który czerpie ze zdrowego podłoża probiotycznego. Przez prawie dekadę Grzegorz Szetyński skutecznie unika chemii w produkcji. Kilkunastohektarowe gospodarstwo pod gołym niebem, w tunelach, pod folią zasadza się na odżywczych kulturach bakterii.
Probiotyki wpływają bardzo korzystnie na roślinę, powodują bardzo dobre przekorzenienie i ogólnie dobry wzrost roślin. Zasiedlają środowisko, nie dopuszczając patogenów chorobotwórczych i szkodników do rośliny.
Setki tysięcy roślin produkuje ta plantacja co roku i rozprzestrzenia esencję probiotyczną w malinach, jeżynach, borówkach, truskawkach. Rozmnażane tu rośliny kupują inni plantatorzy, zanim trafią do odbiorców, konsumentów, robiąc apetyczne wrażenie swym smakiem i wyglądem.
Rośliny z mikroorganizmami są pełne wigoru, lepiej rosną i są odporne na wszystkie patogeny oraz szkodniki. Kupujemy młodą sadzonkę do dalszej produkcji. Nasi klienci są bardzo zadowoleni, ponieważ owoce są pełne witamin i soczyste.
Jest coraz większy popyt na wartościowe rośliny wspierane naturalnie.
Owoce hodowane na probiotykach są słodsze, zdrowsze i nie mają żadnej chemii, którą możemy spotkać w innych roślinach. I lepiej się przechowują.
Gospodarstwo ogrodnicze w Kozach to interes rodzinny. Ponad 40 lat produkcji przełożyło się na doświadczenie i przeświadczenie, że probiotyczne doskonalenie upraw, odpowiedzialna pielęgnacja, ochrona sprawdzają się doskonale. Takie uprawy to i zysk ekonomiczny, i ukłon wobec zdrowia konsumentów, teraz tym bardziej doceniany, że wszyscy szukamy naturalnych sposobów na poprawę swej odporności. Dla Wiadomości Rolniczych Lidia Tarczyńska.